Hej, hej! Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w podcaście Animówią. Ja jestem Maksym, a wraz ze mną jest Maciek.
Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Drodzy widzowie, na początku tego materiału chcielibyśmy wam wszystkim bardzo podziękować za wbicie stu subskrypcji na naszym kanale. Jesteśmy po prostu szczęśliwi mega. No, no nie, nie, nie wiem po prostu co powiedzieć. To nie spodziewałem się, że po trzech miesiącach robienia tego kontentu uda się uzyskać taką liczbę subskrybentów. A ty, Maćku, jak?
No ja powiem szczerze, że ja jestem zaskoczony, bo no nie ukrywam, ten, pro- ten projekt wystartował jako tak po prostu czysto tak, a spróbujmy coś, nudzi nam się w życiu, nie? Czemu nie? I ogl- oglądamy anime, interesuje nas to, rozmawiamy sobie prywatnie o anime, więc stwierdziliśmy, czemu tego może nie nagrać, jakiś podcast stworzyć i, i tak jesteśmy, nie? Naprawdę fajne uczucie, więc no.
To prawda, szczególnie, że to miało być na początku bardziej takiej formie pamiętnika, można tak powiedzieć, po prostu takie coś stricte, żebyśmy mieli na przyszłość. Ale i tak to, że to się tak wybiło, jeżeli można to tak nazwać, bo dla nas to naprawdę jest duże osiągnięcie, po prostu jesteśmy przeszczęśliwi, dlatego jeszcze raz chcemy wam bardzo serdecznie podziękować i z okazji tych stu subskrybentów będziemy mieć dla was kolejną ankietę na wybór tematu. Także jeżeli chcecie wziąć w niej udział, to będzie ona już teraz wraz z premierą tego filmu na kanale dostępna w karcie społeczności. Zapraszamy was bardzo serdecznie do głosowania. Szczególne podziękowania chciałbym też wysłać tutaj jednemu z użytkowników, który jest z nami od samego praktycznie początku, który prawie pod każdym filmem zawsze udzieli jakiegoś komentarza. Jest to Król Sombra. <laughs> Dlatego dziękujemy Ci bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej. Będziemy się starać, aby jakość naszych materiałów była lepsza z filmu na film. I co, zobaczymy, co w przyszłości czas przyniesie.
Też przez te trzy ostatnie właśnie miesiące, bo wydaje mi się, że troszeczkę sprogresowaliśmy i nabyliśmy troszeczkę użytecznych umiejętności i miejmy nadzieję, że dalej będziemy się rozwijać i dowozić coraz lepszy content dla was, ponieważ na, y, sprawia nam to dużo radości.
To prawda. Bardzo fajnie jest widzieć, kiedy faktycznie staramy się nad czymś, poświęcamy tego, temu bardzo wiele czasu i spotyka się to z tak pozytywnym odzewem. Dobrze, Maćku. To przejdźmy do sedna tego odcinka, czyli to, co mamy w tytule, a mianowicie Attack on Titan. Został zapowiedziany pierwszy part trzeciego partu Final Seasonu.
Dosłownie nie wiem, czy oni to robią na, tak, po, tak serio, czy... bo to się staje powoli memem, tak mi się wydaje. To dosłownie jest co... Dążymy do tego, że będzie part trzeci, part pierwszy, part drugi, part trzeci i part pierwszy jeszcze kolejnego partu. To zupełnie po prostu jest coraz bardziej wild. No ale szczerze nie spodziewałem się, że part trzeci będzie podzielony na part pierwszy i part drugi znowu.
Dla osób, które nie wiedzą, anime Attack on Titan dostało dwa lata temu Final Season. Wszyscy myśleliśmy, że całość wyjdzie po prostu jednym ciągiem, tak? Czyli co tydzień będziemy dostawać nowy odcinek. Później się okazało, że finałowy sezon został podzielony na party. I w zeszłym roku, kiedy wychodził drugi part Final Seasonu, też myśleliśmy, że dobra, to już koniec. Okazało się, że jednak będzie trzeci part. I miał on wychodzić w tym roku. I wszyscy teraz znowu myśleli, że dobra, to już będzie koniec. Ale nie, bo jak ogłosiło, tak jak ogłosiło studio Mappa, trzeci part finałowego sezonu zostanie podzielony na jeszcze dwie części. I szczerze, ja jestem troszeczkę załamany tym, ponieważ oglądam to anime od x lat. Jestem naprawdę wielkim fanem Attack on Titan. Po prostu uwielbiam to anime. A właściwie generalnie ten tytuł, bo anime uwielbiałem swego czasu, ale jakoś ostatnio mam wrażenie, że coś jest nie tak. Boję się, szczerze, osobiście boję się, że ten nowy sezon, też ten nowy part jest już robiony tak, żeby wydoić markę, nie? To jest to, co mówiliśmy w poprzednim naszym odcinku, jak zniszczyć dobrą serię yy, anime, że boję się po prostu, że tutaj może to nie iść w dobrym kierunku, że dobrze byłoby po prostu zakończyć to. Ale no jak widać, kasa musi się zgadzać, co jest trochę przykre.
Szczególnie, że właśnie po tym drugim parcie, jak ja go oglądałem, ja byłem fanem, tak szczerze, bo ten drugi part tego The Final Season e, coverował bardzo ważny arc e, War of Paradise. E, nie będę spoilował, co się dzieje, ponieważ to jest jedno z najważniejszych ogólnie wydarzeń w całej historii, ale muszę powiedzieć, że do połowy był git, później już było czuć, że oni jakoś tak pacing dziwnie szedł, że cztery odcinki chodzenia po lesie nagle. I właśnie, bo ty czytałeś mangę z tego co wiem, nie?
Tak, przeczytałem całą.
To ile zostało materiału do zaadaptowania?
Wiesz co, z tego co pamiętam, to nie jest jakoś wiele. Wydaje mi się, że w dwunastu odcinkach są w stanie to spokojnie zrobić. Plus nawet nie wiem, czy nie, nie wystarczyłoby mniej tych odcinków, nie?
To żeby ten pacing taki był dobry. To myślę, że nawet w, w mniejszej ilości powinni się zamknąć. Także nie wiem, jak oni chcą to zrobić, bo jeżeli zrobią dwie części trzeciego partu i każdy będzie mieć z tych partów partów po dwanaście odcinków, to to będzie za bardzo rozciągnięte. To nie będzie miało takiego flow, nie? Także może wyjdzie teraz sześć, za pół roku wyjdzie kolejne sześć. Nie mam pojęcia, jak oni chcą to zrobić.
Bo naprawdę tutaj coś mi nie gra bardzo. Bo jak był ten drugi part i było te dwanaście odcinków, to było jeszcze tak okej, nie? Ale ten trze- ja słyszałem, że chyba dwa tomy zostały do zaadaptowania na ten part trzeci.
Wiesz co, teraz ci tak spały nie powiem. Nie pamiętam szczerze. Wiem, że to już jest końcówka, ale możesz mieć rację, może dwa tomy jakoś zostały.
To jak dwa tomy zaadaptować dwanaście odcinków, to znaczy dwadzieścia cztery w najgorszym wypadku. Jeżeli rzeczywiście te dwa party, part, dwa party partu trzeciego <laughs> będą miały po dwanaście odcinków, to będzie tragedia. To totalnie zabije wszystko do tej pory. Cały final season. To będzie tak rozciągnięte w czasie, że to... Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Oczywiście. Ja wolałbym, żeby jednak mimo wszystko te party były krótsze, żeby one były tak po sześć odcinków. I tak uważam chyba, że no dwanaście to może taki sweet spot, albo no może nawet osiem odcinków, nie? Ale właśnie ten news jest strasznie dziwny, bo nikt się tego nie spodziewał, że będzie podzielony. Każdy myślał i zapatrywał się na ten part trzeci, że będzie finałem. Już kompletnie. A tak to tutaj, bum, Mappa zrzuciła bombę i no, <laughs> kolejne party. Zajebiście. No nie wiem.
Wiesz, no ciężko, żeby ktokolwiek się spodziewał, bo to po prostu jest tak głupie w swoim założeniu. No, jak to w ogóle brzmi? Pierwszy part trzeciego partu Final Seasonu, no to to jest totalnie głupie. To jest bez sensu. No, wiesz co, jest też możliwość taka, że oni naprawdę chcą zrobić mega dobrze ten ostatni part tego Final Seasonu i coś powiedzmy na zasadzie Chainsawmana, tak? Że taka jakość graficzna. Chociaż tutaj też, no, bym tak nie był do końca pewien. No, chciałbym, żeby tak było, ale rzeczywistość jest zgoła inna.
Ja jak widziałem ten, to P V, które wyszło, które właśnie zapowiadało to, że będą kolejne party, to szczerze jakoś nie odbiegało. No wiem, oczywiście, to jest tylko mały wycinek tej, powiedzmy, góry lodowej, tak, jaki jest cały sezon. Ale chodzi o to, że one się specjalnie jakoś graficznie nie różniły, te sceny z P V, tak, w porównaniu do serii. I to mnie troszeczkę martwi, ponieważ no boję się właśnie tutaj chyba, no właśnie boję się o pacing głównie.
Bo animacja była okej, znaczy nie ukrywajmy, każdy oglądał Attack on Titan nie po animacji, a właśnie po historii i po plot twisty i po tajemnice, bo to jest selling point całego Attack on Titan. E, I szczególnie widać to po The Final Season, prawda? Że tutaj main focusem nie są walki tytanów, tak? Tylko polityka i konflikty i moralność głównych bohaterów. I to właśnie sprzedaje ten ostatni sezon. No zobaczymy. No miejmy nadzieję, że będzie jak najlepiej. I myślę, że w przyszłości na pewno film o Attack on Titan się pojawi. To na sto procent.
Tak, opinia o Attack on Titan myślę, że nawet niedługo. Bo w końcu na premierę Final Seasonu wypadałoby zrobić taką serię, znaczy taki materiał opiniotwórczy o tej serii. Także jeżeli chcecie film o Attack on Titan, to napiszcie nam też w komentarzu. A my tymczasem przechodzimy chyba, Maćku, do następnego tematu. Czy chciałbyś coś jeszcze dodać odnośnie Attack on Titan?
Attack on Titan dobra seria, ale coś się ostatnio nieciekawego dzieje. E, ale mimo wszystko, no jako że jesteśmy weebami troszeczkę chociaż, tak,
Troszeczkę, troszeczkę tak.
to i tak wyczekujemy, ponieważ każda premiera Attack on Titan jest jak event dosłownie ogólno międzynarodowy dosłownie. Na całym świecie ludzie to oglądają, więc no mimo wszystko, ja osobiście nie mogę się doczekać. Pewnie ty też, prawda?
Oczywiście, że tak. Ja jako wielki fan, no jestem nahypowany mimo wszystko. Jest mi trochę smutno, ale jestem nahypowany, no. <laughs> Nie powiem, że nie. Dobrze. Następnym tematem... O Jezu. Następnym tematem jest Junji Ito Maniac. I powiem wam, widzowie, tak. Obejrzeliśmy to razem z Maćkiem. I po pierwszym odcinku chcieliśmy dropnąć. Ale stwierdziliśmy, nie no, damy szansę. Obejrzeliśmy drugi odcinek i dropnęliśmy.
Ja powiem tak, ja... Mm-mm. Coś tutaj, no sorry, ale nie. <laughs> Po prostu nie.
Słuchajcie, to, to jest tak złe, że autentycznie horror zmienia się w komedię. Coś, co oryginalnie w mandze, które czytałem. Maćku, ty, ty czytałeś akurat te tomy?
Jeszcze nie, ale zamierzam przeczytać, ponieważ mam kilka na półce. Więc nie jestem zaznajomiony z twórczością jeszcze Junji'ego Ito, ale widziałem panele i rzeczywiście, no, mają poziom, trzymają swój poziom, nie? Ale to anime jest... Mm-mm, nie.
Okej, to generalnie ja trochę tych mang Junji'ego Ito przeczytałem i faktycznie, kiedy jest to bardzo detaliczna kreska i Widać wszystkie szczegóły. Manga potrafi w dobrym klimacie być straszna, sprawiać duże uczucie niepokoju. Ale to, jak to zostało przeniesione na anime, to jest komedia. Tam nie ma nic strasznego. Autentycznie myślę, że nie bałbym się temu, tego pokazać dziecku, które ma dziesięć lat, w formie bajki komediowej czy coś w tym stylu. Jeszcze polski dubbing. Obejrzeliśmy jeden odcinek z polskim dubbingiem, bo po prostu byliśmy ciekawi. I to był błąd.
Znaczy, on nie jest jakoś super tragiczny, ale on nie pasuje, on kompletnie nie pasuje do całej narracji i to po prostu nie. No znaczy, mimo wszystko polskie dubbingi do anime to jest raczej nowość i no nie ma się co dziwić, ale na przykład dub do Cyberpunka,
No był zajebisty.
ej, naprawdę był dobry, mimo wszystko. Jak na standardy polskie, to naprawdę się zaskoczyłem. A tutaj, e, e, nie. Tu to po prostu aż odejmowało czasami experience'u jeszcze bardziej. To, bo te głosy nie pasowały.
Wiecie, chodzi o to, że Junji Ito Maniac wygląda bardzo ładnie, kiedy jest po prostu kadr z niego pokazany. No, po prostu wygląda ładnie, bo jest Full H D. Ale kiedy przychodzi do, do animacji, okazuje się, że tak naprawdę przez na przykład dziesięć sekund jest wyświetlany ten sam kadr i jedyne, co się zmienia, to warstwa buzi, która raz jest otwarta, a raz zamknięta i tego jest ogrom. Animacja jest totalnym dnem. Ostatnio też zacząłem oglądać tego Ewangeliona, to anime sprzed trzydziestu lat ma naprawdę lepszą animację niż to gówno. Tego autentycznie nie da się nazwać inaczej. To jest zwykły krap. Miałem nadzieję, że po Junji Ito Collection ktoś wyciągnie wnioski i będzie wiedział, jak dobrze zadaptować taką mangę. Ale jak widać, myliłem się. Jest mi z tego powodu cholernie przykro, bo chciałbym te horrory zobaczyć w takiej wersji naprawdę strasznej. Ale tam cholera jasna, nawet muzyka jest do dupy. Bo jak już jest, rzadko, bo rzadko, ale jak już jest, to jest jakaś taka głupia, wesoława, która w ogóle nie, nie robi klimatu. To mówię, autentycznie to jest komedia i szczerze nie polecam tego autentycznie nikomu, nawet żeby się pośmiać, bo jeżeli który, ktoś z was będzie chciał sobie w przyszłości przeczytać chociażby nawet jakąś mangę Junji'ego Ito, a wcześniej obejrzy Junji Ito Maniaka, to nie będzie czuł, powiedzmy, tego vibe'u horroru przy czytaniu, z racji, że już będzie wiedział, co się stało poprzez oglądanie anime. Więc odradzam wszystkim. To też jest komedia, można powiedzieć, niskich lotów, więc nawet nie ma co.
Są lepsze serie do pośmiania się. Autentycznie wystawiłem dwójkę. Nie polecam w chuj.
Ja też wystawiłem dwójkę i od, od razu to dropnąłem. No, szczególnie, że mangi Junjiego Ito, one opierają się na przedstawieniu pomysłu, tak, jakiegoś bardzo dziwnego i później na zaskoczeniu czytelnika, tak, nagle, jeżeli przewracasz stronę, prawda, czytelnik jest zaskoczony, bo widzi cały panel dosłownie takiego bardzo makabry horror, horroru, takiego, wiesz, z deformacjami ciała i tak dalej, nie? I w bardzo detaliczny sposób przedstawione. Natomiast jeżeli zobaczysz Junji Ito Maniac i zobaczysz te niektóre historie i właśnie jakie są pomysły przedstawione i tak dalej, i później chcesz sięgnąć po mangę, to też no, sobie troszeczkę zaspoilerowałeś sam pomysł i co się może stać, nie? Bo właśnie esencją chyba jest, z tego co wiem, tak, bo troszeczkę tam recenzji mang Junjiego Ito obejrzałem i to się opiera właśnie na zaskoczeniu, a jeżeli tego zaskoczenia nie ma, no to troszeczkę experience jest gorszy, ale mimo wszystko i tak, tak manga jest lepsza, pewnie, co nie?
Jest lepsza pod każdym względem. Każda pojedyncza historia jest tam po prostu zrobiona źle. Wszystko to, co powinno być straszne, jest po prostu komiczne. Przez swoją koślawość, brak wkładu jakiejkolwiek pracy, a do tego dochodzi jeszcze moment z drugiego odcinka, kiedy myśleliśmy, że z Maćkiem po prostu się posikamy ze śmiechu, czyli C G I.
O, scena w tunelu, prawda?
Tak.
E, o, oczywiście auto, piękne C G I, ale dobra, e, okej. Wiele jest dyskusji na temat C G I, okej, whatever. E, auto trochę śmiesznie wygląda, ponieważ nie pasuje w ogóle <laughs> do, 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 do tła <laughs> w ogóle, ale problem, problemem jest to, że dosłownie jak jedzie, jest scena przejazdu przez tunel i jedzie sobie to autko, to, <laughs> to nawet nie zrobili tak, żeby jakiś loop był taki bardzo fajny, że właśnie przelatują te, powiedzmy, ściany, tak?
Tak, to było tragiczne.
Tylko oni e, zmieniają co chwilę dwa zdjęcia, dwie warstwy jakby nakładają. Naprawdę, to widać. Takie rzeczy widać. I to anime mnie utwierdziło w przekonaniu, że specjalnie nikt nie chciał nad tym jakoś siedzieć, że to nie jest passion project, nie? Tylko to było takie, e, okej. Szczególnie, że e, Junji Ito Collection, czyli to wcześniejsze anime o e, adaptację mang Junjiego Ito było robione przez studio Deen. No i nie było dobrze przyjęte w ogóle. A teraz to, to właśnie ten Junji Ito Maniac też jest robione przez studio Deen i to samo studio skopało sprawę dwa razy.
Nie wyciągnęli wniosków z Junji Ito Collection.
Dokładnie. Nikt nie wyciąga wniosków. To jest przykre. Naprawdę to jest przykre. I to nie jest pierwszy raz, kiedy Netflix zabiera się za adaptację jakiegoś anime i wychodzi ono totalnie do dupy.
Oczywiście są też spoko anime na Netflixie. Nie wszystkie są na poziomie dna, tak. Z reguły teraz ostatnio coś nie gra, nie? Szczególnie, że niedługo będziemy widzieć Records of Ragnarok, a wiemy, jak wyglądał pierwszy sezon. Te, więc...
Ech, ale wiesz, znaczy, ja nie mówię, że na Netflixie nie ma dobrych anime, tylko wszystkie te dobre anime to nie jest Netflix serial oryginalny, nie?
No, no dobra, no okej, no.
<laughs>
Znaczy, ja to bym się kłócił, bo na przykład Violet Evergarden. Hehe, <laughs> na przykład.
Dobra, ale to jeszcze było w czasach, kiedy Netflix nie był taki, jaki jest teraz.
No dobra, no to...
A jaki jest teraz, chyba nie muszę mówić.
No dobra, troszeczkę jest teraz inny, to akurat się zgodzę i wiadomo ostatnie dramy, jakie były z Netflixem i jak bardzo dużo e, użytkowników tracili i ogólnie przychodów, ale no, no dobra, okej, no to Junji Ito jest po prostu niewypałem i to jest smutne, bo okej, słaba adaptacja słabą adaptacją, whatever, nie? Ale dostali drugą szansę. To samo studio dostało drugą szansę i jeszcze raz to zepsuli. Jakim cudem zrobili dosłownie, znaczy mimo wszystko chyba animacja jest troszeczkę lepsza w Maniac niż Collection, nie? Junji Ito.
No może, powiedzmy.
Troszeczkę jest lepsza, ale bo rzeczywiście jak zatrzymasz, jak wciśniesz pauzę, to anime wygląda ładnie.
No tak, tak.
Jak, e, jak znowu oglądasz, to masz czasami pokaz slajdów. Czasami. Są takie momenty, że tak klatkuje. dwa D klatkuje.
Bardzo często, bardzo często jest. Tak nawet, ale to, to się zgadza. I jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia, ponieważ to anime ma do wyboru z dziesięć dubbingów i dwadzieścia wersji napisów. I zastanawiam się, i kto dysponował tymi pieniędzmi? Kto przeznaczył na to pieniądze, a nie na to, żeby to wyglądało ładnie? Bo ja naprawdę nie potrzebowałem do tego polskiego dubbingu. Wolałbym, żeby te pieniądze, które zostały wywalone dla osób dubbingujących w języku polskim, zostały bardziej przeznaczone na lepszą animację. Tak? Bo naprawdę anime dla mnie nie potrzebuje żadnych innych dubbingów, czy angielskiego nawet, tylko po prostu je-, w jednej wersji językowej, w języku japońskim. I to naprawdę by wystarczyło w większości, wydaje mi się, odbiorców.
A oni postawili w ten sposób, że zróbmy chujowe anime i zróbmy tysiące kurwa różnych wersji językowych, żeby każdy mógł to zobaczyć, tylko że nikt nie chce.
Szczególnie, no to, to działa tak, no, że obejrzysz pierwszy odcinek i masz takie, co to jest? Co ja właśnie obejrzałem? Czemu straciłem dwadzieścia minut swojego życia? Jedyną dobrą rzeczą z tego anime, jaka wypłynęła, to jest opening. I tylko i wyłącznie to. Dosłownie, bo opening slaps. I to musisz się zgodzić ze mną.
Tak, opening jest fajny. Opening jest fajny i to jest jedyna rzecz, którą mogę pochwalić w tym anime, dlatego ma dwa, a nie jeden.
Czyli e, wiadomo, e, dostał tylko punkt wyżej dla openingu i rzeczywiście opening, jeżeli ktoś może jeszcze nie słuchał, to polecamy, jest na YouTubie już. Więc e, naprawdę spoko nutka, nie? Taka nietypowa. E, może nie pasuje specjalnie do tematyki Junji'ego Ito, ale jest git, nie? Jest, jest spoko, buja, buja. Ja muszę powiedzieć, naprawdę. No, ale no nie ukrywajmy, no jesteśmy zawiedz- zawiedzeni po prostu. I szkoda, że tak to wyszło. Naprawdę, bo ja myślałem, że w końcu obejrzę dobry horror, a tu okazało się, że wyszło bardzo mediocre, bardzo średniaczek dla pewnie większości, dla nas jest po prostu takim splunięciem w mordę trochę. Tak troszeczkę.
No, ode mnie jeszcze tylko chciałem powiedzieć jeszcze raz, nie oglądajcie tego, poświęćcie swój czas na lepsze serie.
Ja jeszcze tak się zastanawiam, czy by dać jeszcze drugą szansę temu Junji'ego Ito, ale, ale tak kurde, przez ten drugi odcinek już troszeczkę się męczyliśmy, prawda?
Tak.
Już tak troszeczkę było nie, <laughs> po prostu nie. Najgorsze jest to, że nie było w ogóle budowane napięcie, nie? Przez muzykę.
Nie, nie, nie ma napięcia, nie ma tam nic, nie ma tam nic.
Dosłownie nic. Czasami sceny są tak papierowe, bez charakteru. Jest jakaś scena, która ma być straszna, a jakbyś wystarczy tylko podłożyć jeszcze ten goofy a sounds <laughs> i, i, i śmieszną muzykę, royalty free music z ukulele i, be, i masz zajebistą komedię. Naprawdę. Ej, actually, niech ktoś to zrobi, proszę. <laughs> Niech ktoś to zrobi.
<laughs>
To będzie świetne.
Możecie podlinkować w komentarzu, jeżeli ktoś znajdzie takie coś albo sam zrobi. Chętnie zobaczymy.
Będzie review na kanale na pewno.
Dobra, już dajmy spokój z tą serią tego Junji'ego Ito już nie mówmy o niej więcej. Przejdźmy do czegoś przyjemniejszego. Przynajmniej dla mnie. Chciałem jeszcze na sam koniec tego odcinka powiedzieć, że zabrałem się za anime Blue Lock i jestem mega pozytywnie zaskoczony. Nie, ja generalnie nie jestem jakimś fanem piłki nożnej, niespecjalnie mi to siedzi, ale stwierdziłem, że dobra, dam mu szansę i zaskoczyłem się, jak to dobrze jest zrobione pod względem animacji, szczególnie po Junji Ito Collection.
I dodatkowo, jak wiele jest tam takich rzeczy shounenowych, mimo że to tylko zwykłe anime teoretycznie o piłce nożnej. Słyszałem, Maćku, już wcześniej twoje zdanie, że niespecjalnie ci przypadło do gustu. Dlaczego?
No, no nie ukrywam, no nie wiem. Ja po pierwsze, ja nie mam dużo doświadczenia ze sports anime i mnie jakoś one super nie interesują. Ja jestem bardziej slice of life guy. Lubię jak, nie wiem, nic, nic nie robią na wsi w środku lata. To jest uspokajające. Ale wiesz, no sports anime, jedyne jakie chyba obejrzałem, to było Air Gear, ale to, to powiedzmy sports anime. Chciałem wziąć się za Haikyuu i chciałem się wziąć za Kuroko no Basket, ale obejrzałem sześć odcinków Blue Locka. No i powiem tak, mm, jest okej. Na razie. E, nie jest jakoś wow. Dla mnie te wstawki po prostu czasami, te shonenowe takie, że rzeczywiście jakoś tak bardziej edgy, bo nie ukrywajmy, te niektóre wstawki są bardziej edgy, to nie wiem, dla mnie to jest takie, e, że to jest takie niepotrzebne trochę, moim zdaniem.
A mi się właśnie to podoba. Właśnie dlatego ta seria mnie tak wciągnęła, bo dużo teraz mamy nowych osób na kanale. Niektórzy może, mogą jeszcze nie wiedzieć, ale ja generalnie ja lubię, jak jest bitka, lubię, jak, jest, są, jak są takie momenty właśnie, że bohater dostaje rage'a i rozwala wszystkich. Uwielbiam po prostu, to jest mój typ. Dlatego tak bardzo mi przypadło to anime do gustu. Zobaczymy, co będzie dalej, ponieważ seria cały czas wychodzi. Ma mieć bodajże dwadzieścia cztery odcinki. W tej chwili wyszedł ostatnio piętnasty. Dobrze mówię?
Tak, e, w momencie chyba nagrywania tego filmu wyszedł właśnie piętnasty odcinek, no ale ja powiem tak, no chcę troszeczkę zbadać bardziej ten gatunek sports anime. Nie uważam, że y, Blue Lock jest złe czy coś, nie? Ale mam wrażenie, że to nie jest coś dla mnie, bo uważam właśnie, że jest troszeczkę takie, stara się być edgy i jest bardziej baitem dla edgy piętnastolatków, dla mnie przynajmniej, nie wiem, tak mi się kojarzy, sorry. Może zbyt dużo TikToków widziałem, gdzie e, właśnie podniecałem się tą mangą i anime. Nie wiem, może jest to spowodowane tym i widziałem zbyt dużo editów takich, wiecie jakich editów, prawda? Takich bardzo nisko, dosyć niski poziom. No nie wiem, mi jakoś nie przypadło do gustu jakoś super, super. Ale to nie znaczy, że je skreślam, ja je obejrzę. Pewnie. Do końca, raczej, tak mi się wydaje. N- nie odrzuciło mnie aż tak.
E, dla mnie jest takie na razie sześć na dziesięć, ale poczekajmy jeszcze. Dawno też je oglądałem, bo troszeczkę mam przerwę od oglądania anime w ogóle ostatnio. Więc no nadrobię w pewnym momencie, nie?
No myślę, że, że jakiś odcinek taki z opinią o tej serii chyba też nagramy, jeżeli widzowie będą chcieli. Na, możecie napisać w komentarzu oczywiście. Nie obrazimy się. <laughs>
Każdą propozycję zawsze rozważamy, prawda?
Tak, tak, jak najbardziej. Tak samo tu jeszcze nawiązując do początku materiału, to jeżeli macie jakiś też ciekawy pomysł, coś co chcielibyście zobaczyć na naszym kanale, co, na coś wpadniecie, to nie bójcie się napisać tego w komentarzu, my naprawdę czytamy wszystko i jeżeli coś nam się faktycznie spodoba i stwierdzimy, kurczę, to jest dobry pomysł, to nagramy to i nawet wymienimy autora w filmie. Dobrze, Maćku. Dzisiaj taki odcinek trochę krótszy, ale też nie za dużo się działo ostatnimi czasy, mam wrażenie, w tym świecie anime. Tak jakoś teraz pustka jest.
Szczególnie po tym Chainsawmanie, jak się skończył. O, znaczy może nie tylko po Chainsawmanie, ale ogólnie po tym sezonie jesiennym dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jakoś tak wszystko ucichło. Jakoś już nie ma takiego hype'u, nie ma takich bardzo wyczekiwanych serii, albo wyczekiwane serie są o wiele dalej w, w głąb roku, nie? Szczególnie w wakacje.
Jakieś właśnie Jujutsu Kaisen, Demon Slayer, nie? Tak, no jeszcze tak z trzy miesiące teoretycznie do tego, do niektórych z tych produkcji takich bardziej wyczekiwanych, więc no zobaczymy, no. Dobrze. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za wysłuchanie dzisiejszego odcinka podcastu. Jeżeli materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dać lajka i napisać komenta- w komentarzu, jak wam się podobał odcinek. Do usłyszenia za tydzień. Trzymajcie się. Na razie.
Pa, pa, kochani, do następnego tygodnia.